Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Let's Play Tomb Raider 3 Adventures of Lara Croft. Witam w poziomie City, w biurze panny Sophii Lake, która zabrała nam nasz artefakt i my musimy oczywiście ją gonić, co zaraz uczynimy. W ogóle ma ładne rybki. A stamtąd niby przyszliśmy chyba. <laughs> Dobra, idziemy. Idziemy za panną Sofią. Tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, ten poziom polega głównie na walce z bossem i jest tylko tym. Znaczy jest bardzo krótki, praktycznie, nie wiem, pójdzie nam pewnie dość szybko, no ale... Teraz trzeba być dość ostrożnym, bo panna Sofia tutaj szaleje. Zaraz wam pokażę. O, tam. No i ona strzela oczywiście z tego artefaktu, który my chcemy. Wow. I normalnie konwencjonalną bronią, wow, trzeba uważać na te ładowane, bo te ładowane zabijają chyba od razu, albo przynajmniej zabierają dużo życia, a te takie pyknięcia, co co chwilę robi, to nie są aż takie groźne, więc można to przeżyć. W każdym razie, no oczywiście bawi się tym naszym artefaktem, który my chcemy. Wow. Okej. No nie, właź, właź, właź na górę. Nie. O, właź, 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 kobieta. Dobra, ona się tu przemieszcza też. Nie wiem, co ja zrobiłam. Chyba sobie coś otworzyłam. No ej! Właź tam. O, to zielone chyba sobie otworzyłam. Nie, ratunku. Okej. I my musimy oczywiście ją zabić sposobem, bo normalna broń na nią nie działa. Tak, mówiłam to, czy nie? No właśnie, nie wiem. Czy ona mnie zabije? <gasps> Nie! Boże drogi. Nie! O! Zabiła mnie, co za fail. <laughs> Już od nowa.
Boże, ja pamiętam zresztą, jak ja jej się bałam, jak przechodziłam za pierwszym razem Tomb Raidera. Nie strzelaj teraz, proszę. No, właźże tam. No, właź, właź, właź. Także nie było wcale mi łatwo i <laughs> jakoś tak... No, a! Come on. Dobra, wezmę tą apteczkę, bo ona mnie zje tu. No, właź, właź, właź. Potem pozbieramy te apteczki tutaj. Okej, właź tam na górę, właź, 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 właź. Ona też jest taka skoczna. Się tam nie ten... Nie patyczkuje z nami. Też potrafi sobie skoczyć. Dobra, zapiszmy tu. I teraz doskoczyć tam. <laughs> To chyba nie będzie taka prosta sprawa. Nie, nie ładuj artefaktu! Okej. Dobra, i teraz się schowamy. No jak widzicie, ona stoi w takim fajnym miejscu, gdzie wszystko jest pod prądem. Więc wystarczy strzelić tutaj. I upiekła się nasza Sophia. No jak widzicie, tam został artefakt. Niestety teraz wszystko jest pod prądem i nie można tego wyłączyć za bardzo. Więc jak wejdziemy na ten mostek, to nas popieści. <laughs> Więc musimy znaleźć sposób jeszcze, żeby to wyłączyć, ale najpierw pójdziemy po sekret. Skoro już zabiliśmy Sofię, to możemy iść, aha, po sekret. No, ale pozbieramy najpierw apteczki. No niestety sekret był tam gdzieś przy początku. W sumie mogłam go po drodze zebrać, ale już tam pal 6.
Okej, i to chyba gdzieś tu było. Nie, jeszcze niżej trzeba zejść. Ale tu było jeszcze... Wow. Tu była jeszcze apteczka. To ją sobie chapniemy. O, i tu chyba będziemy mieli zejście do sekretu. O, tutaj. Tada! I tu mamy rakietkę. Aha, rakietkę i apteczkę. Więc w sumie zysk całkiem niezły na tym. No, tylko musimy tam z powrotem włazić <laughs> na górę. No ale cóż, takie już uroki Tomb Raidera, że zawsze trzeba się wracać. Znaczy nie, no może nie zawsze, ale po prostu dość często. Mimo wszystko. Zwłaszcza jeśli chce się wszystko zebrać. No a teraz na szczęście nie mamy Sofii, która będzie w nas strzelać tak miło. Aha, to było tylko przycisk. Tutaj. Ja w ogóle kiedyś myślałam, próbowałam dojść jakoś inaczej do Sofii, bo też nie wiedziałam, że należy ją zabić sposobem i chciałam ją zajść gdzieś tam od tyłu. <laughs> I pamiętam, że weszłam tam gdzieś na dach z tym helikopterem i myślałam, że do tego helikoptera mam wejść, coś z nim zrobić w ogóle. <laughs> No to tak weszłam trochę nielegalnie chyba tam.
Dobra, i my chyba możemy przeskoczyć sobie stamtąd na drugą stronę. Tak, taka epicka walka na wysokościach. O, tutaj sobie można skoczyć. No, tylko trzeba być ostrożnym, bo tam jest... Tylko czy tam na dole coś jeszcze było do zebrania? Właśnie ja się kręciłam po tym dole zawsze, usiłując pokonać Sofię z tej strony, a tu guzik. Ja tu tylko zejdę zobaczyć, czy czasem czegoś nie ma. Bo w sumie ten level i tak jest dość krótki, więc... No dobra, chyba nie ma. Chyba nie sądzili, że gracze będą się tu rozglądać. Okej. Jest jeszcze w górę. Czy tu mam już uważać? Nie, tu chyba nie. Jej, a może trzeba było zejść na dół? Chociaż nie, wydaje mi się, że można to przeskoczyć. Tutaj wszystko jest pod prądem. Tam, gdzie się tak sparkli, to wszystko jest pod prądem. Ale tu chyba można przejść. A, tu mamy przycisk. Ciekawe, czemu akurat po jej stronie. Ale tak, dzięki temu możemy wejść i zabrać nasz artefakt cudowny. Także, no to się da przejść jeszcze szybciej, no bo wiadomo, to jest tylko poziom z bossem, no ale speedrunów nie robię. <laughs> Póki co. No i mamy do wybrania ostatnią możliwą miejscówkę, której jeszcze nie odwiedziliśmy, czyli Wyspy Południowego Pacyfiku. Ostatni taki artefakt, powiedzmy, do zdobycia, potem będzie przejażdżka jeszcze w jedno miejsce. No, także wybieramy się w cieplejsze rejony.
Okej. Ja się tu tylko wynurzę, żeby zaczerpnąć powietrza. Lara ma tutaj bardzo miły stroik. W sumie możemy sobie wypłynąć. Tu są na szczęście takie zwyczajne rybki, nie żadne piranie. Czy coś. Możemy sobie w sumie wyjść na tą plażę. No, Lara ma tutaj taki bardziej kusy stroik od tego swojego normalnego. Po prostu krótszą bluzeczkę jeszcze bardziej. <laughs> No, w końcu jej gorąco. Więc jak najbardziej pasuje. No i ogólnie tu jest bardzo, bardzo ładne krajobrazy tutaj są. Więc będzie co oglądać. Ale to już oczywiście następnym razem. Szkoda tylko, że tak mało jest tutaj tych filmowych scenek. To mi tak tego brakuje troszkę. No ale cóż, niestety tak. To jest poziom Coastal Village. Ale już za niego zabierzemy się następnym razem, także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i do usłyszenia w kolejnych z Tomb Raider 3, gdzie będziemy się zmagać z wyspami, tajemniczymi wyspami. No, to cześć!